No dzień dobry. Robię dzisiaj podsumowanie wczorajszych wydarzeń, w, wczorajszych meczów polskich drużyn w lidze konferencji, czy w eliminacjach Ligi Konferencji. To tak, Raków no wygrał jeden zero, w pierwszym mieli pięć zero, u siebie wygrali, teraz grali na wyjeździe jeden zero, czyli w meczu no wygrali sześć zero. No Raków się takim trochę eksperymentalnym składem, bo Iwi nie pojechał. Też niektórzy nie pojechali, jakieś urazy, takie mikrourazy. No weź się tu wypierdzielaj. Dobra, widać, nie chcę tu zniknąć, więc my tak. Jak widzicie, jest tutaj Kowac, ten Siolik był, ten Ko, Kohergi, nie, nie jak się go czyta, strzelił bramkę. Lederman, Kun, no taki skład trochę eksperymentalny, jak odpocząć przed ekstraklasą. Bo Raków nie czas z kim gra. I nie chcę mi się teraz sprawdzać, ale no. Jako jedyny Raków wczoraj pokazał klasę, bo wygrał swój mecz, miał przełożony, wygrał. To lecimy do kolejnego. Kurna mać. Ja pierdolę. Co to jest? Czekaj, to ja muszę znów tu wejść, w to gówno się rozpierdzieliło gówno. To kolejnym meczem jest, gdzie to jest, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, o! Lech kontra... Oni wyrównali, kurna, myślałem, że jeden zero się skończyło. Czerwiński. Właśnie Marchwińskiego to on się nie zdarza często. To tak, Lech po pierwszym meczu z Batumi miał przewagę do pięć zero, po którym Batumi zwolniło bramkarza. Co było też trochę śmieszne. Lech no nie zagrał meczu ligowego z Miedzią w drugiej kolejce, przełożyli. Też nie wiem po co. Mogli sobie jeszcze na trzecią. Już Batumi i tak ograli pięć zero, więc mogli sobie zagrać ten mecz z tą Miedzią, żeby jakieś punkty, bo mieć z Beniaminkiem, choć po ich grze w meczach z Karabachem i ze Stalą Mielec to może być trudno. No ale i tak raczej jakiś punkt graje, a tutaj no tak no, będą mieli przełożyli mecz z powodu, przełożyli mecz ligowy z powodu tego, że idą na rewanż do drużyny, której wbili u siebie pięć goli. No to jest dla mnie trochę śmieszne.
Mogli tak wziąć tych, jakichś młodzików w sumie. Bo tych, którzy nie grają często w pierwszej, w pierwszym składzie. No to tak, w pierwszej sześćdziesiątej czwartej strzelił Wace... Co? Wacadze. A wyrówna osiemdziesiątej szóstej Czerwiński. No Lech nie zagrał super meczu. Punkty do rankingu trochę uciekły za wygraną, no ale w pierwszym meczu no ich wynik uratował, gdyby był nie wiem, jeden zero czy zero zero w pierwszym meczu, to no, mogłoby być trudno. A Lecha jak mają, mieliby mieli pięciobramkową przewagę, no to można grać na easy w sumie. Na spokojnie. No to lecimy dalej. Lecimy do kolejnego meczu. No, kolejnym meczem będzie tutaj, gdzie to jest, gdzie to... O! Lechia kontra Rapid. No, Rapid wygrał dwa jeden. Mówiłem po błędach sędziego, bo w, od szesnastej do osiemnastej minuty Rapid strzelił dwa gole, które no dał już awans Rapidowi, bo Lechia zdążyła, zdążyła odpowiedzieć tylko jednym golem w osiemdziesiątej chyba e, której minucie? Drugiej minucie Zwoliński. Oto w początku no Kuchn strzelił z no, bramkę w tej minucie, później karny, który no jest taki no mówiony, że to sędzia popełnił błąd. I strzelił Grul na dwa zero, Rapid prowadził dwa zero. I dopiero w osiemdziesiątej drugiej minucie no Zwoliński trafił na dwa do jednego, ale to i tak nic nie dało, bo no Lechia kończy udział w pucharach. Jak mogę ocenić Lechię w tych pucharach, w tym sezonie pucharów? No, no nie no, z Pandewem, no pierwszy mecz z Pandewem mieli dobry. Drugi mecz z Pandewem, no był średni. Pierwszy mecz z Rapidem, no zdobyli punkt, no zremisowali jeszcze tam zero zero. No tak średnio bym to nazwał to Lechię w tym sezonie pucharów. Tak średnio. Ja pierdzielę, jak ja kurwa czasów dożyłem, że polski klub będzie tak samo równy w, jakby w kursach bukmachera jak, jak kurde Austria, z którego Red Bull kurde dochodzi do jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. A polski klub to się nie może dalej dostać od czasów Legii. W sezonie chyba szesnaście siedemnaście. To jest.
No to przechodzimy już chyba do, tak, do ostatniego meczu wczorajszego. Chyba najgorszego dla polskich drużyn. Klubów, tak. Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin. Kurna mać. No jako jedyni nie przełożyli swojego meczu ligowego, zagrali z Śląskiem Wrocław, przegrali dwa do jednego. W pierwszym meczu z Brøndby zremisowali jeden do jednego u siebie, pojechali do Danii i dostali czwórkę. No i w meczu było pięć jeden, trochę wstyd. W pierwszej minucie, no, znaczy nie w pierwszej minucie, w pierwszej połowie strzelił, w trzynastej minucie strzelił Hedlund z rzutu karnego, później Hedlund w trzydziestej trzeciej na dwa zero. Później w drugiej, w pięćdziesiątej drugiej minucie strzelił Kvistgaarden na trzy zero. Divkowicz na cztery zero. No i Pogoń, no niestety, no nie odpowiedziała żadnym golem. I to Brøndby gra dalej. No szkoda Pogoni, no ale jednak no Brøndby było zdecydowanie lepszą drużyną w tym meczu. Zobaczmy sobie jeszcze skład Pogoni. No, Stipica, Malec, Zech, Bartkowski, Machado, Dąbrowski, Grosicki, Kowalczyk, Drygas, Zahović, Carlos, Bart... No co czytałem. No, szkoda Pogoni, no ale jednak przegrali to przegrali, nie? Dalej w walce o Ligę Konferencji mamy Raków i Lecha. Jak dla mnie Raków ma największe szanse, by się tam dostać. Bo Lech, no, Lech to kurde gra dobre pierwsze mecze w, tym, w tych pucharach. Pierwszy mecz z Karabachem, no Lech wygrał jeden zero, no jakoś się dobrze bronił. Drugi mecz, no dostał piątkę. Pierwszy mecz z Batumi u siebie wygrał pięć zero na easy. Wyjazdowy mecz Batumi, no zremisował jeden jeden. Czyli te drugie mecze im po prostu no nie siedzą. No i dzisiaj chyba losowanie trzeciej rundy. Lech może na Olympiakosa trafić, więc no może, może być trudno awansować do tej czwartej rundy. Ale cóż, no będziemy nagrywać dalsze filmiki, będziemy walczyć. Dobra, to tyle w tym odcinku. Piszcie w komentarzu, co sądzicie o występach Pogoni i Lechii. Nie w tym ogólnie meczów wczorajszych, tylko ogólnie w swoich pucharach w tym sezonie. Dobra, to... A, jeszcze Pogoń z Reykjavikiem przegrała, <laughs> to jeszcze może dać też na minus. Chcę Pogoń nie mówią, że to ła, bo wygraliśmy tam cztery jeden, ale jednak punkty rankingu są ważne. Są ważne? Są ważne.
Dobra, to już na tyle. Do zobaczenia i elo!